Something has happened.
What appears to be an explosion of epic proportions.
Reports remain sketchy and unconfirmed at this time.
The damage appears to be total.
To set off what appears to have been a nuclear explosion in his own country.
Maybe the start of something larger whether Al-Assad was among the victims of what may have been a suicidal...
Continue to burn across a massive wasteland that was once the capital of this thriving nation.
Witam was, to BZ8001, a to jest ostatnia misja z pierwszego aktu. I gramy Paulem Jacksonem. Niestety. Tuż przed jego śmiercią. Nic by tego nie przeżył. Jackson jest zbyt ranny. Mamy cel misji, nic, koniec, over. Patrzcie, jak to wygląda. Potwór. Jak Khaled mógł to zrobić?
Fallout predicted within a radius of 7.4 miles.
O, idziemy.
Epicenter located at NB05880.
O, tamto, o, tam jest. Może tam ktoś będzie.
Personnel within primary
O, leci budynek.
evacuation. Contamination centers are being established at this time and will be fully operational within 2 hours.
A może sobie pójdę w tamtą stronę.
Personnel are advised to check their
Tak czy siak to jest ostatnia misja z pierwszego aktu, jak mówiłem.
and determine the extent of radiation contamination. Personnel with elevated levels are advised to seek medical attention at the first available opportunity.
Tu nic prawie nie możemy robić, tylko iść na co innego. Fajnie to wygląda. Dobra, to koniec tej misji i najkrótszej misji. Do zobaczenia w następnej misji drugiego aktu. Narazka. Do zobaczenia.